Shimano E-SzajBajki. Giant Contend, rowery 2020 prezentują nam już producenci nowe rowery, więc w tym odcinku o Giancie Contend. Dlaczego o Giancie Contend? No bo już jest na 2020 model, to raz, a dwa, to jest model, który wam jako moim widzom od początku mojego kanału proponuję kupić jako pierwszą szosę. Bardzo dobra jakość, fajny rower, niewygórowana cena. No i Giant, podobnie jak Merida, sam dla siebie produkujący rowery, to jest też duży plus. I teraz uwaga, uwaga, co wam chciałem pokazać? Chciałem wam pokazać na początku, o co w ogóle chodzi z contendami. Ciekawe, że na stronie amerykańskiej pyk, i na stronie niemieckiej nie ma wszystkich contendów, natomiast na stronie polskiej są. Czy mi się to załaduje? Ładuj się, ładuj się. A zanim się załaduje, mogę wam pokazać, <laughs> zawsze jak nagrywam film, to mi się zacina, więc lecimy ze strony brytyjskiej. Trzy rzeczy, które powinniście wiedzieć na temat Giantów Contend na rok 2020. Pierwsza, mamy nowy model, w zasadzie nową serię rowerów, Contend AR. O, mamy już polską? Jest! Brawo. A tu jakoś mi tego więcej wyszło. A nie mamy też jednego na polskim. Dobra, będziemy korzystać z brytyjskiej. Czyli mamy nowego Contenda, Contend AR. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, będę chciał wam powiedzieć, jaka rama jest w każdym z tych rowerów. Jest to łatwe do zapamiętania i się nie pogubicie w tym, a ważne, żeby to wiedzieć. I trzecia rzecz, ważna przy tych rowerach, jaką oponę można do nich włożyć. W zasadzie z jaką oponą będzie ten rower już wam sprzedany. Zaczynamy od Contenda i tutaj akurat Contenda mamy dwa przepraszam, chciałem znaleźć tego najtańszego. Tutaj mamy w Polsce dwa modele, no i elegancko. Mamy model na Clarisie i mamy model na Sorze. Zaczynamy od ramy. Mamy tutaj najniższy model ramy aluminiowej u Gianta, czyli Alu XX. Wszystkie Contendy to są rowery szosowe na aluminiowej ramie. Giant ma jeszcze Alu XX SL i Alu XX SLR. Tutaj mamy ten najcięższy, najtańszy i wciąż bardzo dobry jakościowo Alu XX, ale mamy w pełni karbonowy widelec, co się bardzo, bardzo chwali. Mamy go już tutaj w rowerze za 3100 zł, cena katalogowa na 2,20. Na pewno go kupicie taniej po jakimś tam czasie. No i uwaga, oponki. Włożycie tutaj nawet opony 32C, ba, kiedy spojrzałem w opisy tych contendów, to one już są sprzedawane z oponą, a przepraszam, 28, uno momento, czy ja coś tutaj, Czy coś tutaj się... Szersze opony do 32C. Czy my mamy błąd na stronie? Ha! A widzicie, no to mamy błąd na stronie i już wam wyjaśniam, o co chodzi. 28. No tak. 28. Okej, no to widzicie dobrze, że jestem i wam to wyjaśniam na stronach też zagranicznych, bo to jest ważne w tych modelach. Model Contend i Contend SL da wam możliwość założenia opony 28C, nie 32C. To jest błąd. I ten rower już będzie wam sprzedany z oponą 28C. Giant PR3AC już będzie 28. Czyli 28 to jest dużo. Dla tych, którzy nie znają się na szerokościach opon rowerów szosowych. Kiedyś się ścigało, jeździło na 23. 25 teraz jest najbardziej popularną wszechstronną oponą. Ja w moich rowerach szosowych mam prawie zawsze, zawsze mam 25, w rowerach aero też mam opony 25. Natomiast 28C to jest opona, która się nada do roweru szosowego na bardzo złej jakości drogi asfaltowej i kiedy czasem musicie podjechać gdzieś drogą jakąś taką no szutrową, ale ubitą w miarę. Więc to jest istotne. 28C, z taką oponą już rower kupicie. Poza tym jest to świetny rower na pierwszą szosę, jest to świetny rower do odchudzania się i jeżeli ważycie powiedzmy 90, 100, 110, 120 kg, to 28C będzie świetna. 25 wystarczy, ale 28C będzie świetna i taką będziecie mieli w Giancie Contend i w Giancie Contend SL. Mamy sztycę Diffuse, czyli mamy sztycę o przekroju litery D, ścięta tutaj z tyłu, tak żeby wyginała się, z tym, że w tym rowerze jest aluminiowa, w wyższych modelach będą karbonowe. I mamy system bezdętkowy, czyli będziecie mogli założyć bezdętkowe opony do obręczy, które są w rowerze zamontowane. I to jest piękna sprawa, bardzo Wam polecam rowery Contend i pozdrawiam bardzo, bardzo szczególnie tutaj Artura, który na trasie wiślanej ze mną się kawałek przejechał, właśnie o jego Contendzie rozmawialiśmy, a może Wam wkleję Wam też odcinek o tym, jak opowiada Artur o swoim rowerze. Potem mamy rower Contend SL i w Contendzie SL mamy wyższy model aluminium, to jest Alu XXSL, to jest innego rodzaju stop, lżejszy, rama ma cieńsze ścianki i to jest rower dla tych, którzy za jak najmniejsze pieniądze chcą zbudować, kupić sobie, a potem może gdzieś tam jeszcze coś zbudować przy nim. Najlżejszy rower, bardzo dobra jakość, polecam Wam. Tutaj będziemy mieli taką samą 28C, możliwość założenia opon nie 32C. Mamy sztycę Diffuse, z tym, że w tym przypadku będzie to już sztyca kompozytowa, czyli karbonowa, ale wiecie co? Upewnijmy się.
Bo to rzeczywiście różnie bywa. Tak jest, karbonowa, czyli w najtańszym Contendzie jest aluminiowa, tutaj już będzie karbonowa, czyli będzie się jeszcze lepiej to uginało. Czyli Contend w porównaniu do Contenda SL to lepsza rama w Contendzie SL i również w pełni karbonowy widelec. Tutaj będziemy mieli już wyższe modele cenowo, więc będzie też wyższy osprzęt tutaj zakładany. Nie kupicie Contenda SL na Clarisie na przykład. I będzie system bezdętkowy. Czyli pamiętajcie, że głównie chodzi tutaj o ramę. Mamy tutaj ten stop, znaczy w zasadzie ramę nazywaną Alu XXSL i tam jest inny stop, on ma inne oznaczenie. Czyli to jest Contend SL. Potem mamy Contend SL Disc i co ciekawe, Contend SL Disc nie występuje na stronie polskiej, pokażę Wam go tutaj. To nie jest tylko Contend SL z dodanymi hamulcami tarczowymi, tylko właśnie tutaj w Contendzie SL Disc jest dodatkowo powiększony prześwit na opony i tutaj wchodzi opona 32C. Czyli tak naprawdę tutaj w tej ofercie nie ma rowerów, które mają prześwit 32C, bo jest to jedynie Contend SL Disc. I to bardzo polecam komuś, kto jeździ po szutrach, po złych nawierzchniach albo faktycznie więcej waży i potrzebuje dobrych hamulców. To jest właśnie Giant Contend SL, podobnie jak SL Disc, podobnie jak Contend SL będzie miał ten stop Alu XXSL, czyli ten środkowy z trzech poziomów. No i też będzie sztyca Diffuse kompozytowa, czyli karbonowa tutaj. Bardzo fajny rowerek. Szkoda, że go nie ma. Nie wiem, czy może go w ogóle nie będzie w ofercie polskiej. Może zrezygnowano z niego, bo jest właśnie ten Contend AR, o którym właśnie teraz wam powiem. Contend AR to już tak naprawdę nie wiadomo, czy to jest szosa, czy to jest gravel, bo może on troszeczkę geometrią swoją bardziej w stronę szosy, ale to też jest geometria bardzo taka zoptymalizowana dla każdego. Więc jak widzicie tutaj na zdjęciu Contend AR nie jedzie po asfalcie, tylko jedzie tak naprawdę po szutrze. I tutaj mamy jeszcze większy prześwit, bo mamy 38C. Dla porównania mieliśmy w Contendzie 28C, w Contendzie SL 28C, w Contendzie SL Disc 32C i w Contendzie AR 38C. W SL Disc jest 32C, to jest szerokość opony, jaką ja mam na przykład w moim rowerze, w moim Mission CX, czyli w moim rowerze przełajowym. I to spokojnie jeździ już po lasach, gdzieś tam po ścieżkach. Pamiętajcie tylko, że oczywiście w przełaju mam z bieżnikiem, a tutaj macie takie typowo na szosę, ale po ubitych szutrach będziecie śmigali tym 32C. No a 38C to już w ogóle jest jeszcze, jeszcze więcej. I to jest główna różnica. Contend AR Tutaj go mam. Jest również wykonany z aluminium, a nie, przepraszam, tu jest Alu XX Grade, a właśnie, czyli tutaj mamy to aluminium tańsze. Czy tu nie skupiano się na wadze, tylko na prześwicie i na hamulcach tarczowych, czyli mamy Alu XX. No, to jak już to wiemy, to który wybrać? Jako pierwszą szosę bardzo, bardzo Wam polecam, tak jak od lat, od początku mojego kanału, polecam Wam Contenda i to nawet bym kupił Contenda na Clarisie. Będzie w pełni karbonowy widelec, będą opony 28C, będzie sztyca Diffuse, można sobie wrzucić w przyszłości karbonową, ale ta aluminiowa też powinna być fajna i będzie nie za dużo pieniędzy wydanych. Jeżeli chcecie złożyć jak najlepszy, czy kupić jak najlżejszy rower, no to Contend SL, bo on będzie miał ramę lżejszą z tego lepszego już stopu. Jeżeli potrzebujecie dobrych hamulców i może trochę szersze opony, no to Contend sl disc, a jeżeli przygoda w terenie już takie już wręcz gravelowanie, to Contend AR. Może dlatego tutaj w Polsce, może polski dystrybutor zrezygnował z SL disc, ale tylko wam mówię, że coś takiego jest. I pamiętajcie, 28C, 28C, 32C i 38C. I tyle w tym odcinku. Dajcie znać, co byście chcieli obejrzeć w następnym. Cześć!